Przed przystąpieniem do egzaminu państwowego osoba egzaminowana składa odpowiednie dokumenty, jeśli rozpoczęła szkolenie przed dziewiętnastego stycznia dwa tysiące trzynastego roku lub informuje ośrodek egzaminowania o numerze identyfikującym profil kandydata na kierowcę umieszczonym w systemie teleinformatycznym, jeśli rozpoczęła szkolenie po dziewiętnastego stycznia dwa tysiące trzynastego roku oraz składa odpowiednio dowód uiszczenia opłaty za egzamin. Ośrodek egzaminowania, przyjmując wymagane od osoby egzaminowanej dokumenty, sprawdza prawidłowość ich wypełnienia i weryfikuje je z dokumentem tożsamości. Rejestruje tę osobę w ewidencji osób egzaminowanych, wyznacza termin egzaminu państwowego umożliwiający przeprowadzenie egzaminu państwowego i wydaje zaświadczenie o jego wyznaczeniu na druku, gdzie znajduje się między innymi data egzaminu, godzina oraz pouczenie, jakie dokumenty powinna mieć ze sobą osoba w celu przystąpienia do egzaminu. W naszym ośrodku posiadamy dziewiętnaście stanowisk egzaminacyjnych wyposażonych w dziewiętnaście monitorów dotykowych, odpowiednio rozmieszczonych w sali komputerowej. Numer stanowiska wyświetla się na monitorze. Egzamin teoretyczny przeprowadza się tylko w formie komputerowej. Są to testy jednokrotnego wyboru z pytaniami generowanymi w czasie rzeczywistym za pomocą techniki informatycznej. Pytania składają się ze scenariuszy, wizualizacji i opisów. Egzamin teoretyczny może być przeprowadzony w języku polskim, angielskim lub niemieckim.
Osoba egzaminowana wstawia się na wyznaczony termin i oczekuje w poczekalni. Egzaminator prosi osoby egzaminowane do sali komputerowej. Przed rozpoczęciem części teoretycznej egzaminu państwowego egzaminator potwierdza tożsamość osoby egzaminowanej na podstawie jednego z dokumentów, którym może być dowód osobisty, karta pobytu lub paszport oraz zgodność danych osobowych z danymi zawartymi w systemie teleinformatycznym ośrodka egzaminowania. W przypadku, gdy nie jest możliwe ustalenie tożsamości osoby zgłaszającej się na egzamin, egzaminator nie przeprowadza egzaminu państwowego. Osoba ponosi koszty tegoż egzaminu. Po wykonaniu tych czynności egzaminator uruchamia komputerowe urządzenie egzaminacyjne i czuwa nad prawidłowym przebiegiem egzaminu. Na początku pokażą się dane osobowe osoby egzaminowanej. Po sprawdzeniu tych danych osoba uruchamia urządzenie egzaminacyjne przez kliknięcie pola z napisem zasady egzaminu oraz egzamin próbny. Egzamin teoretyczny dla jednej kategorii składa się z trzydziestu dwóch pytań. Maksymalny czas trwania egzaminu to dwadzieścia pięć minut. Maksymalna liczba punktów możliwych do uzyskania wynosi siedemdziesiąt cztery. Aby uzyskać wynik pozytywny egzaminu, należy otrzymać co najmniej sześćdziesiąt osiem punktów. Część teoretyczna egzaminu państwowego obejmuje dwadzieścia pytań z wiedzy podstawowej, w tym dziesięć pytań o wysokim znaczeniu dla bezpieczeństwa ruchu drogowego, sześć pytań o średnim znaczeniu dla bezpieczeństwa ruchu drogowego i cztery pytania o niskim znaczeniu dla bezpieczeństwa lub porządku ruchu drogowego. Oraz z dwunastu pytań z wiedzy specjalistycznej w zakresie poszczególnych kategorii prawa jazdy, w tym sześć pytań o wysokim znaczeniu dla bezpieczeństwa ruchu drogowego, cztery pytania o średnim znaczeniu dla bezpieczeństwa ruchu drogowego i dwa pytania o niskim znaczeniu dla bezpieczeństwa lub porządku ruchu drogowego. Każde pytanie zawiera jedną prawidłową odpowiedź, przypisaną liczbę punktów za udzielenie prawidłowej odpowiedzi o następującej wartości. Trzy punkty pytanie o wysokim znaczeniu dla bezpieczeństwa ruchu drogowego, dwa punkty za pytanie o średnim znaczeniu dla bezpieczeństwa ruchu drogowego i jeden punkt pytanie o niskim znaczeniu dla bezpieczeństwa lub porządku ruchu drogowego. Na każde pytanie istnieje tylko jedna prawidłowa odpowiedź. Nie ma możliwości cofnięcia się do poprzednich pytań. Film dotyczący pytania wyświetli się tylko jeden raz i kończy się stopklatką, która jest widoczna przez cały czas przeznaczony na udzielenie odpowiedzi. Można zmienić udzieloną wcześniej odpowiedź do czasu przejścia do kolejnego pytania lub do upłynięcia czasu przewidzianego na pytanie. Nieudzielenie odpowiedzi jest równoznaczne z udzieleniem niewłaściwej odpowiedzi i otrzymaniem zera punktów.
W części pierwszej egzaminu z wiedzy podstawowej osoba ma dwadzieścia sekund na przeczytanie pytania, po czym piętnaście sekund na udzielenie odpowiedzi. Udzielenie odpowiedzi na zadane pytanie polega na wyborze z dwóch zaproponowanych odpowiedzi, oznaczonych wyrazami tak lub nie, jednej odpowiedzi. W części drugiej egzaminu z wiedzy specjalistycznej osoba ma pięćdziesiąt sekund na przeczytanie i udzielenie odpowiedzi. Udzielenie odpowiedzi na zadane pytanie polega na wyborze z trzech zaproponowanych odpowiedzi oznaczonych literami A, B i C jednej odpowiedzi. Teraz osoba zapoznaje się z wyglądem i obsługą ekranu. Po zapoznaniu się z zasadami, wyglądem i obsługą ekranu osoba rozpoczyna egzamin próbny, naciskając Start. Egzamin próbny składa się z siedmiu pytań, pięciu pytań z wiedzy podstawowej i dwóch pytań z wiedzy specjalistycznej. Część pytań jest ilustrowana zdjęciami. Część pytań ilustrowana jest materiałem filmowym. Na wstępie osoba egzaminowana zapoznaje się z pytaniem, a następnie ogląda film. Pytanie jest cały czas widoczne na ekranie. Można zmienić udzieloną wcześniej odpowiedź do czasu przejścia do kolejnego pytania lub do upłynięcia czasu przewidzianego na pytanie. Osoba na zapoznanie się z pytaniem ma dwadzieścia sekund. Po upływie tego czasu uruchamia się film.
Osoba ma piętnaście sekund na udzielenie odpowiedzi. Tylko jedna odpowiedź jest poprawna. Po zaznaczeniu tło odpowiedzi zmienia się na różowo. Po upływie piętnastu sekund komputer automatycznie wyświetli kolejne pytanie. Osoba po przeczytaniu pytania przed upływem dwudziestu sekund może przyspieszyć wyświetlanie materiału filmowego, naciskając Start. Po zaznaczeniu odpowiedzi osoba przed upływem czasu może przejść do następnego pytania. W części specjalistycznej na przeczytanie pytania i udzielenie odpowiedzi osoba ma pięćdziesiąt sekund. Są trzy proponowane odpowiedzi. Tylko jedna odpowiedź jest poprawna. Po rozwiązaniu testu próbnego osoba naciska Zakończ egzamin. Komputer informuje osobę o zakończonym teście próbnym oraz o rozpoczęciu egzaminu. Osoba naciska Rozpocznij egzamin. Osoba rozwiązuje dwadzieścia pytań z części podstawowej oraz dwanaście pytań z części specjalistycznej. Po rozwiązaniu trzydziestu dwóch pytań osoba naciska Zakończ egzamin. Komputerowe urządzenie egzaminacyjne upewnia się, czy na pewno osoba chce zakończyć egzamin. Osoba potwierdza swą decyzję, naciskając Zakończ egzamin. Po chwili komputer wyświetli wynik egzaminu. Maksymalna liczba punktów do zdobycia wynosi siedemdziesiąt cztery. Aby zaliczyć egzamin, należy otrzymać co najmniej sześćdziesiąt osiem punktów. W tym przypadku osoba uzyskała negatywny wynik egzaminu, zdobywając pięćdziesiąt sześć punktów. W przypadku uzyskania pozytywnego wyniku egzaminu jest on ważny przez okres sześciu miesięcy od dnia jego uzyskania.